Co nowego we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku? Od teraz możliwe jest również łączenie profili zamkniętych prostokątnych z konstrukcjami stalowymi. Połączenia mogą być spawane bezpośrednio lub łączone śrubowo. Automatyczna optymalizacja została rozszerzona. Modele można teraz również optymalizować zgodnie z własnymi parametrami. Dzięki temu rozszerzenie jest jeszcze bardziej elastyczne. W wersji dwudziestu czterech bezpośredni interfejs do Autodesk Revit został zintegrowany z R F E M sześć. Interfejs jest dostępny jako wtyczka w programie Revit. Wszystkie ustawienia dotyczące wymiany danych można wprowadzać w interfejsie programu Revit. Umożliwia to wymianę danych wymaganą dla B I M. Wprowadziliśmy również zmiany w zakresie powierzchni przenoszenia obciążeń. Obciążenia powierzchniowe mogą być teraz definiowane jako zmienne liniowo dla tego typu powierzchni. Po ustawieniu w samej powierzchni przyłożone obciążenia są traktowane jako zmienne liniowo. Na prośbę użytkowników zaimplementowaliśmy zwolnienia węzłowe, liniowe i powierzchniowe. Funkcja ta może również służyć do definiowania przenoszenia obciążeń nieliniowych. Na przykład, w celu lepszej oceny pierwotnego stanu naprężeń dla badań geotechnicznych, możliwe jest przeprowadzenie obliczeń na układzie nieodkształconym.